Ciekawe, czy dwóch pokażę tutaj.
Myślę, że nie. Chyba że z tyłu będzie stać taki z uśmiechniętą buzią. Wklejony do obrazu jak zdjęcia w Dlaczego ja.
Zbombardowany przez Niemców. Trudne sprawy. O, jestem.
Okej. Mam nadzieję, że nie będzie lagować.
Jeszcze mam... Nie, podobną mam twarz, albo inną.
Ale mało amunicji mi dało. No.
sześć i dwadzieścia cztery, tak?
Ja mam pięć i dwadzieścia pięć. Dobra, którego wybierasz?
Tego bliżej.
Okej.
Trochę raz.
O, twój. Twoja kamera.
I przez ten...
O, między oczy? Nie, w oko, w oko.
Oko. Au. I wyleciał... Wyleciało z czaszki bez tego.
O, ale nie trafiłem.
E.
Muszę się przyzwyczaić do tego karabinu.
Widziałeś jak wyleciał... Widziałeś jak wyleciał pocisk?
Mm.
Wyleciał obok karabinu. Nie wyleciał z karabinu.
<laughs>
Znaczy nie z karabinu. O. Wow.
Przyciszę sobie trochę grę. Jest za głośno.
Mhm. Dobra.
Zdecydowanie za głośno. Trochę muzyki mi się przyda, żebym wiedział, kiedy atakują. Okej. Możemy iść dalej.
Pom, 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 pom.
Teraz jeszcze możesz biegać. Jak będziemy na górze tam, no to wtedy trzeba będzie cicho, cicho być.
Tiger, piękny czołg. O, y, to kto go zdejmuje?
Nie wiem. Ty chcesz?
Nie, to masz lepszego cela.
No nie wiem, ty poprzedniego lepiej trafiłeś. A, jest.
Wiesz.
Ciekawe, czy on widzi tę kulę, jak leci do niego. <laughs> O! Już myślałem, że go minęło jakoś.
Sekundę.
<laughs> E, tutaj jeszcze możemy znaleźć dzienniki,
Okej.
jakieś tam dodatkowe rzeczy, więc jeżeli będziesz chciał szukać, no to wiesz.
Okay. Dobra, najpierw rozwalmy to coś.
Znaczy, ten anti-air.
Ty też strzelaj, bo w to ciężko trafić. O. Widocznie nie aż tak ciężko.
Na solo trochę się poćwiczył. A takie wiesz, na, na początku jak grałem, to nie było, wiesz, takiego wyczucia, ale jak już na tym solo się trochę postrzelało z tego Carnacao włoskiego.
Carcano.
Carcano, sorry.
A dobry karabin, naprawdę bardzo dobry karabin.
Mm. Bardzo mały drop jest i nie trzeba tak kompensować strasznie, wiesz.
Mhm.
Ech, Moja
Y, tych, tych przy artylerii będzie można dwóch naraz zdejmować.
Won't hear me approach if I crouch.
O, zobacz, ma niebieskie zęby. Widzisz też?
Oj, oj. <laughs> Może miał akurat gumową szczękę.
<laughs>
Weź podejdź i no, nożem.
No tak.
A ja tego zdejmę nożem.
Mhm.
Zrobiłeś już ten dodatkowy yy, cel?
Dodatkowy cel?
Tobie też się zalicza, jak zabij, zabij po cichu ośmiu przeciwników. To tobie też się zaliczyło teraz?
Nie, pokazało mi jeden tylko, więc chyba nie. W każdym...
A nie, to się, to się liczy, to się liczy.
A, dobra.
Good place to use my whirl rod.
Pamiętam, że pierwszego nigdy się nie liczy, to tam... Okej, tu po cichu. Okej, jest ich tutaj czterech. Trzech. A teraz ci się po, ten pokazało? Że dwóch?
Tak.
No, no to dobrze.
To...
To tylko możesz zabić, jeżeli chcesz i się na, ja się nastawię już na jednego z tych przy dziale, przy artylerii.
Dobra.
Poczekajmy, aż będą strzelać, wtedy będzie można spokojnie w nich wycelować.
Bo można wcelować w amunicję pod tym...
Ale wtedy będzie hałas.
Aha. No dobra, a, dobra, to ja tego poprawię.
Prawej. Ja, ja, ja gościa po lewej. Okej, strzelaj.
O, pochylił się.
Gitara.
Wsio.
Zawsze mamy chwilę, zanim wiesz, się skapną.
Tak. Okej.
Tutaj mamy chyba dwa przejścia. Nie. Tak, są dwa przejścia. Pójdziemy tędy, co?
No, lepiej razem, bo znając moje szczęście, ja natrafię.
O!
Ja mogę tego w namiocie.
Okej, to podejdź do niego. Spokojnie wszystkich nożem. Dzięki temu będziemy mogli zdobyć dodatkowy cel.
No nie są zbyt spostrzegawczy.
<laughs>
Hmm, to musiał być wiatr.
No, przypomina się Skyrim. Okej, ja zabiję tego gościa tutaj, a ty już się nastawiaj na gościa po prawej przy artylerii.
Mhm. Tylko oni zaraz się schylą.
Mhm.
No i dawaj.
Okej.
A w sumie mogę go... O nie. Chciałem go...
Okay. <laughs> Dobra, jesteśmy... Bijemy głośno, oni wiedzą, gdzie jesteśmy.
Sorry.
Okej, okej.
Chciałem go podejść.
Okay. <laughs> Ale musisz uważać wtedy, kiedy ja strzelam, bo oni się od razu skapną. Przy artylerii.
Bo był pochylony do przodu i nie mogłem wcelować w głowę, wiesz. Chciałem...
Okej. No ty osłaniaj mnie, ja spróbuję wejść tam na górę, na wieżę.
O, jest, biegnie, biegnie jeden.
Okej, to strzelaj.
Yy... Okej, okay, schował się.
Ja spróbuję wejść na górę.
O, biegną. Yy, dwóch.
Eee, coś tu będzie?
Yy, zaraz, gdzie to pobiegłeś tam? Okay.
Skorzystaj.
O, sniper nest. Znalazłem. A, tam jest.
No ale fajne. Tutaj się wyłamuje jakieś tam pierdoły. To jest jakiś Achtung, uważaj.
Czy... Czyli, czyli wysadzamy Nebelfelda.
Tak, tak, tak. Nie ma sensu się z nim bawić.
To Achtunga daję.
O, wystarczyło. Doskonale.
O.
U! Oberwałem.
Czujesz?
A, żyję, żyję. Gościu był za tym, za tą mąką tam. Zabiłeś go?
Tak, tam.
Okej, spróbuję znowu wejść na górę. Warto przeszukiwać zwłoki. Dzięki nim możesz znaleźć jakieś dodatki do snajperki.
O.
No i przede wszystkim amunicja, miny, dynamit. O!
O, kartę znalazłem. Nie, czy to ty znalazłem?
Ja, ja znalazłem. Na, na tych wieżach często są. Z tego co widzę.
Znaczy, znaczy...
Bo dru... Chciałeś coś powiedzieć? <laughs>
Nie, nie, że czytam dokumenty, ale... Jeden piksel to jest jedna litera, więc nie da się ich rozróżnić.
Pewnie dlatego tak ciężko było rozszyfrować ich dane podczas drugiej wojny światowej i pierwszej.
Mhm. No, idę granat podnieść. Tam widzę. A właśnie w domu znalazłem zawleczkę taką jakby od granata i tak. Tak wiesz, szukałem granata, ale go nie znalazłem. O, miny są? A, to są propy, okej.
O, czy w tym namiocie coś będzie? Warto sprawdzać wszystkie namioty.
No, dajemy. No, ci się nawet nie zorientowali, więc...
No, no to znowu można cicho.
Może... Może, a, bo można kamień rzucić, bo to ostatni już są, nie? Tam rzucić. I... Achtung.
Mamy go, jest tam.
Co jest?
Widział cię gościu, strzelał w ciebie.
Ale jak?
Nie, on był jakoś blisko.
Bo... Au. Bo jest jakieś...
Okej.
Jest jakieś może ćwierć sekundy, znaczy Boże ćwierć, jakaś setna sekundy od mojego wystrzału aż do trafienia. Aż do, do trafienia tej bomby, tam, znaczy amunicji.
No, rozumiem, o co chodzi.
I w prawdziwym życiu byś się nie zorientował, skąd, skąd padł strzał, bo byś, no, wybuch by cię bardziej rozkojarzył. A tu się oni od razu orientują, gdzie, jak blisko jesteś. Nieważne, jaki był odstęp między wybuchem.
Czyli to jest poziom autentyczny z lekką przewagą Niemców.
Mhm. Znaczy nie, wiesz co, to zawsze tak jest, po prostu taka luka w programie musi być.
Ech. Ale go zmasakrowało.
Mhm.
Znaczy, niby cały jest, ale krew jest...
Ka- kamuflaż ma taki...
<laughs>
Um, już może się położyć i udawać, że <laughs> zmasakrował.
No, mina typu S.
A.
Ta mina jest naprawdę dobra, fajna. Bo tak wyskakuje i wtedy wybucha.
A. I...
Ten, ten level jest bardzo krótki, więc możliwe, że już na tym się skończy. Nie jestem pewny, ale...
Sorry, ta mina typu S to jest... Ona wys... Czekaj. One były sprężynowo załadowane i jeszcze wybuchowo, tak? Coś takiego.
Aha, coś w tym stylu. Okej. Mi się wydaje, że tutaj już się kończy level.
Tak, to jest koniec.
P Z trójka. Tygrys.